Siema, Doma z tej strony, poniedziałek, nowy tydzień. Nowe auto do roboty, niestety Lexusik znowu poszedł pod bok. Zostałem sam, Zbyszek chory. A tu co mamy? Poszycie, wewnętrzne nadkole do, do, do wyklepania, drzwi do wymiany. Wiem, wiem, nie mam zgrzewarki, zaraz tak będziecie gadali. No nie mam, no na razie myślimy, będzie niebawem, bo wcześniej tylko robiliśmy wyjeby, że tam zgrzewarka nam za bardzo nie była potrzebna, bo większość części się odzyskiwało, tak? No teraz z ubezpieczalniami podpisaliśmy, podpisaliśmy z ubezpieczalniami jakieś tam umowy i wchodzą nam wszystko na oryginalnych częściach, każą robić, także no i zgrzewarka będzie zakupiona. No na razie jest jak jest, muszę to spawać, także nie spinajcie się tam za bardzo, no to nie moja wina, że je spawam to, a nie zgrzewam. Miałbym zgrzewarkę, bym zgrzewał, tak? No wolałbym, bo byłoby szybciej i estetycznie, tak? Dobra, co tu mamy? Tak jak mówiłem, muszę rozebrać zderzak, nadkole, zwalić drzwi, porozbierać go sobie w środku i co? I działać z tym wszystkim, podciągnąć trochę ten błotnik, żeby tam to nadkole Grzesio przyszedł, podciągnąć ten błotnik, żeby tam nadkole trochę rozszarpać, powycinać, poklepać co trzeba, dopasować, wspawać, tyle będzie z roboty. Dobra, biorę się za rozbieranie i widzimy się za jakiś czas. Pozdro. No i dobra, auto rozbroiłem. Teraz będę wyciągał to. Wyciągnę ten kawałek błotnika z nadkolem. To tnę, tnę, tnę. Szybiarz już był, mi też szybę wyciągnął. Rozwiercam. Fragment tego nadkola wewnętrznego też mam, który idzie tu. Że też to wywalam. Za, za dużo nie muszę się bawić w naprawę. Wszystko, wszystko mam w oryginałach do wymiany. Dobra, ja wywalam. Wyciągam to. Ten fragment wewnętrznego nadkola i poszycia. I co? I rozwiercamy.
No i dobra, koniec na dziś. Tą, tą część tego nadkola, bo ono tu jest łączone wewnętrznego, usunąłem. Tak samo jak i poszycie, tu poczyściłem wszystko, poprzeklepywałem, pomiedziowałem w miejscu spawania. Kataforezą tą innoteka tu zrobiłem, gdzie klej. No i co, jutro z rana przyjdę, przygotuję ten fragment, wstawię go tu, o, na swoje miejsce, dopasuję poszycie. I teraz jutro liczę, że to spokojnie skończę. Dzisiaj to zacząłem gdzieś koło dwunastej tak naprawdę ciąć, szlifować. Bo tam rano robiłem jakieś inne rzeczy. Że jutro to szykuję, wstawiam i szykuję poszycie. Fragment tego progu spawam, szlifuję i kolejny samochód zrobiony. No i dobra, tą część nadkola wewnętrznego mam spawaną, poszlifowane tak z grubsza. Teraz to wezmę kataforezą, zatryskam, od razu chłopakom mastykami to wezmę, żeby nie musieli. Tutaj to już widać, że kiedyś był ten błotnik naprawiany, to trochę tak lakiernikowi podkładem się to zrobiło, tak właśnie robią samochody. No cóż, nikt nie jest idealny, na to wygląda. Dobra, ja tak jak mówiłem, to mam poszlifowane, wstawione. Zamaluję to kataforezą, zrobię mastykę i muszę chwilowo samochód wystawić, bo tamtego musimy tędy wyjąć. Wjeżdżam i lecimy z poszyciem. Dobra, biorę się za malowanie.
No i dobra, widzieliście, zmatowione, kataforezą wzięte, nawet podobny kolor mi się trafił, no ta trochę ciemniejsza, ale... Adaś lakiernik przyszedł, mastyczkę od razu sobie tu zrobił, żeby nie musieć później kłaść się i między błotnikiem a tarczą tu kurde głowy wkładać, tak to ma tu wszystko elegancko dojście, tak? No wiadomo, później jeszcze jak już będzie złożone, to ja tu od tej strony, gdzie się pas montuje, to jeszcze napuszczę tutaj siuwaksu, kurczę, w postaci jakiegoś wosku albo coś takiego i, i będzie elegancko. Teraz muszę wystawić samochód, jak mówiłem, tą dupę przestawić. Wyciągamy tego Fiata Ducato i później z powrotem wjeżdżam, pasuję poszycie, stawię poszycie, pójdzie ten kawałek progu i robotę uważam za zamkniętą. Dobra. Także temat nadkola wewnętrznego mam zamknięty. Dzisiaj chcę jeszcze zamknąć temat błotnika i w najgorszym wypadku jutro do południa zrobić ten próg. Pozdro! No i dobra, drzwi już sobie tutaj założyłem, ustawiłem. Zamek przełożyłem z tamtych rozbitych, tu leżą. To miałem problem wyciągnąć zamek z mocowaniem klamki, bo tam to zmiażdżone. Ogranicznik też założyłem, żeby ktoś się nie rozpędził, jak to kurde wiadomo. No i co? I teraz biorę poszycie, które już tam leży, nawet próg widzicie, tam mam. Teraz sobie poszycie wezmę, dotnę tu górą. O, tu je sobie dotnę. Ciach. Ładnie tu pójdę, równo tak jak szyba. Tu, żeby ominąć, nie ruszyć tego felca. Teraz muszę roz, rozwiercić tutaj. I tą część wywalić z okularem. To mi jest niepotrzebne, także tu muszę tu rozwiercić, tu odciąć, reszta śmietnik. Dobra, szykuję się tu do rozwiercania, lecimy.
Tu już sobie to wstępnie przyłapałem. Wszystko tu pasuje. Szczelinka jest. Tu jest taka sama jak poprzednimi. No jutro wstawię jednak ten kawałek progu, bo, bo jest za bardzo tu wygnieciony. No jeszcze myślę, czy go nie wyprę. Ale raczej wstawię tutaj ten fragment nowy, elegancki. Wszystko mam powstawiane. Drzwi się elegancko zamykają. Tu jak widzieliście, to wkleiłem. Nie wiem, czy będzie widać, jest wklejone, bo ktoś mi ostatnio, jak robiłem F R-a gdzieś tam na, na, na forum jakimś Facebooku, że nie kleję. No po prostu nie kleiłem na, na, podczas kręcenia, bo to było klejone, bo ten błotnik kilka razy w tym Leonie, Seacie Leonie F R-ze zdejmowałem. I po prostu no jest tak, że się to nie nakręciło, czy tam nie, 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 nie podczas montażu. Podczas montażu, no akurat te, tego momentu nie wrzuciłem, no ale nie myślcie tak, że jak jest klejone, to ja to pyk, przykładam poszycie, kurwa, i nie kleję. Zawsze kleję. A ten, co tak twierdzi i udaje, że najmądrzejszy, no to niech, niech pokaże, jak on robi, no. Także tak. Oficjalnie dzisiaj pokazuję, że było klejone. Za każdym razem, jeszcze raz powtarzam, kleję zawsze tutaj. O ile to jest przewidziane, tak? Bo jak nie jest przewidziane, jest spawane, bo są niektóre samochody, no to później ładnie to mastykami się zamywa. No także tutaj już to przyłapałem. Jutro co tu pospawam. Też już tu spawałem, tak jak mówiłem, nie chciałem tej mastyki ruszać. A tylko tutaj będą mieli do zrobienia taki paseczek, bo tutaj na tym kawałku nie ma tej mastyki, tylko na tu, no taką cienką sobie zrobią, a tutaj już się nie będą musieli bawić na tym, tak? Uciekłem sobie ciach, ciach. No to jeszcze tylko zderzak przyłożę, czekam na ślizg lewy, ale na pewno będzie dobry. Wszystko dobrze.
Także tak, to kończę wtorek. Tak naprawdę no dzień mi to zajęło wymienić, yy, rozebrać ten samochód, wyjąć to, tam podciągać go, wyjąć to, wstawić no, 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 nową tą część nadkola, która szła tutaj, dopasować poszycie, przyłapać drzwi, a musiałem ze starych zamek powyciągać, też miałem trochę zabawy, bo musiałem te drzwi rozcinać stare, bo klinowało mi tutaj zamek. Założyłem drzwi, ustawiłem je. Co jutro? Myślę, że dwie godzinki spawania, bo dużo tutaj nie ma, ze szlifowaniem. Ze dwie powiedzmy zabawy, czyli myślę, że do, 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 do jedenastej powinienem maksymalnie do dwunastej to ogarnąć. Dobra, Citroen C cztery skończony, wszystko powstawiane. Od dołu już tam mastyczki zrobiłem, żeby nie musieli się kłaść. Teraz to jedynie porozbieram go całego, polecę klejem. I cała moja robota. Tutaj, tak jak już mówiłem, tak wstawiłem, żeby nie ruszyć tej mastyki. Ona tu ma fabryczny koniec, ja to wstawiałem gdzieś tu. Wtedy to chłopaki będą musieli zrobić ten taką fragmencik mastyczki tutaj. I tyle. Tutaj to nadkole wewnętrzne już jest tam na gotowca, mastyka zrobiona, zapodkładowane tak jak fabryka tam kataforezą. No trochę się odcień różni, ale jak to się mówi, przybrudzi się i nie będzie widać. Poszycie wklejone, nie wiem czy tu widać. Nie widać, wklejone sztywniutko, wszystko elegancko. Jeszcze tak jak wiadomo, lakiercy mastyki, to to z poprzedniego, poprzednich napraw, bo on jest po strzale jakimś. Tu coś zapodkładane. Dobra, biorę się za kładzenie, rozbieram. Biorę się za kładzenie kleju. I lecę z, z kolejnym tematem. Fajny temat teraz będę robił. E, dupę będzie Marek kończył. Tam stoi, pomachaj Marek. Marek będzie tu mi pomagał. Będziemy dwa projekty, bo będzie Zbyszek jest chory. Marek tu stanie, będzie to wszystko rozwiercał, samodzielnie szykował. Marek zazwyczaj tutaj u nas separatorki do busów stawia.
No i dużo też mi pomagał zawsze rozwiercać. No i samodzielnie pod moim okiem tu będzie to wszystko rozwiercał, szykował do wstawienia. A ja za chwilę wstawiam kolejny fajny projekcik, który zobaczycie niebawem w moim, na moim kanale i profilu na Facebooku. Pozdro. No i dobra, klejem pyknięte.
Gdzie macie dom?
Z mojej strony z tym autem koniec. Pozdro, Doman.